Drogi lwie, nie pytaj, czy wyglądam dobrze, jeśli nie jesteś gotów na tak, bez entuzjazmu. Panno, nie poprawiaj dziś nikomu życia, chyba że chcesz mieć kolekcję focha i dwa zablokowane numery. Szanowna wago, jeśli nie możesz się zdecydować, czy lepsza jest czerwona czy czarna sukienka, po prostu załóż obie. Skorpionie, nie wysyłaj jeszcze tej pasywno-agresywnej wiadomości. Najpierw sprawdź, czy nie jesteś głodny. Poczciwy strzelcu, nie bukuj dziś nic na spontanie, chyba że chcesz obudzić się w Częstochowie bez ładowarki. Koziorożcu, nie próbuj ogarniać świata. Dzisiaj nie ogarniesz nawet pilota od telewizora. Zacny wodniku, dziś zamiast dumać nad sensem życia, po prostu zamów coś, co ma dużo sera. Ryby, raczej unikajcie dziś TikToka. Skończy się na egzystencjalnym płaczu do poduszki. Drogi baranie, nie działaj dziś impulsywnie. Chyba że chodzi o kawę, wtedy walcz. Byku, dziś skup się jedynie na tym, by jak najmniej się ruszać. Bliźnięta, to nie jest dzień na nową pasję. Jeszcze nie skończyłyście poprzednich 7. Raku, nie szukaj dziś znaków od losu. Każdy będzie wyglądał jak twój ex.